Udało nam się dotrzeć do Cefalu, miasta, na które od początku bardzo liczyliśmy. A podobno wzgórze, które nad nim góruje, przypomina głowę, nam bardziej przypominało brioszkę świeżo wypieczoną. Zapowiada się bardzo dobrze. Od początku mm, widać, że to miłe miejsce. E, uniknęło nowoczesnej zabudowy, co bardzo szpeci znaczną część Sycylii i ma naprawdę kilka mocnych punktów. Nie wiem, jak to się dzieje, ale znowu się wspinamy. Całe szczęście, znowu widok jest świetny. Tym razem wchodzimy na skałę w Cefalu. Coś wiemy o tej skale?
Tak, ponoć w tysiąc dwieście trzydziestym ósmym roku przed naszą erą był tutaj Herkules i kazał wybudować świątynię na cześć Jupitera.
Tak, i to idziemy do świątyni, zobaczyć świątynię.
Teraz tam jest zamek.
Aha, zamek.
Nie będzie miał nic wspólnego z Herkulesem.
Dotarliśmy na zamek, a jesteśmy na samej górze.
Widać tu przede wszystkim ruiny, ale widok jest niesamowity i też tutaj nad wzgórzami panują mgły. Co zresztą nie jest dziwne, bo po prostu <laughs> powietrze z nadmorza paruje, ale jest to bardzo znamienne dla sycylijskich zielonych wzgórz.
Miejsce jest naprawdę przepiękne. Nie dziwię się, że zbudowano tu taki zamek. A gdybym był Herkulesem, też bym go tutaj zbudował na pewno. Skała jest fantastyczna, wygląda tak samo fajnie z dołu, jak i z góry. Widać tutaj na dole też i elementy i, i Duomo gdzieś tam w dole, wybrzeże, plażę, na którą zaraz pójdziemy się wykąpać, ponieważ i tak już jesteśmy mokrzy po tej wspinaczce ekspresowej, bo jak zwykle jesteśmy ostatnimi gośćmi parku i zaraz zamykają i będą nas gonić. Widok na drugą stronę Cefalu też jest przepiękny. Właściwie warto wejść tutaj wszędzie i podziwiać wszystkie zbocza. Na sam koniec dotarliśmy do części z ruinami i widok z niej jest naprawdę świetny, nawet nie wiem, czy nie najlepszy. Może warto zacząć zwiedzanie właśnie od tego miejsca. O tej porze wszystko jest skąpane w takim czerwonym zachodzącym świetle słońca.
Są tutaj ruiny i widok przypomina nieco Machu Picchu, więc uznaliśmy, że to jest taka sycylijska wersja ich. I te ruiny, jeśli legenda o Herkulesie miałaby być prawdziwa, to stwierdzamy, że jego świątynia była właśnie tutaj.
Seems to me like the days Getting longer. Down and down.
Cefalu to genialne miasteczko. Z jednej strony bardzo turystyczne, przyjazne turystom, ale z drugiej zachowuje prawdziwego ducha włoskiego. Można tu poczuć prawdziwe Włochy, takie jak kiedyś, i cieszyć się naprawdę przemiłymi miejscami, widokami, dźwiękami, zapachami i wszystkim innym.
Za nami jest przepiękna katedra, ornamenty, całe wykończenie i w ogóle dziedziniec, który prowadzi do kościoła, jest przemagiczny i wygląda jak z najlepszych sycylijskich filmów.
Jesteśmy chyba w najwspanialszym miejscu w Cefalu, bo za piękną uliczką odkryliśmy
Najlepszą reklamę Vespy, jaka tylko może być, bo e, skuter jest otoczony przez zgraje kotów i tak naprawdę są, siedzą one tutaj nie tylko przy skuterze, ale okupują całą, calusieńką uliczkę. Siedzą naprzeciwko nas i tuż nad brzegiem morza, bo tam właśnie morze jest.
nic, tylko tutaj się przeprowadzać i zamieszkać w komunie kotów na tej właśnie uliczce. Jeśli czegoś tu jeszcze brakowało, to właśnie nadszedł czas na zachód słońca nad Cefalu.